Wprowadzenie do programu Hogart Sygnaliści. Jeśli nie jesteś firmą mikro lub małym przedsiębiorcą, to uważaj. Ustawa o ochronie sygnalistów zobowiązuje do wdrożenia rozwiązań umożliwiających zgłaszanie naruszeń prawa oraz prawidłową obsługę tych zgłoszeń. Sprawdź, czy podlegasz temu obowiązkowi. Zapraszamy na nasze webinaria. To już ostatni dzwonek, aby wprowadzić odpowiednie rozwiązanie w Twojej firmie. Aplikacja Hogart Sygnaliści jest rozwiązaniem internetowym działającym zarówno na komputerach stacjonarnych, jak i urządzeniach mobilnych. Zbiera i rejestruje zgłoszenia zarówno anonimowe, jak i sygnalistów. Przetwarza zgłoszenia i archiwizuje je zgodnie z przepisami prawa. Udostępnia różne sposoby przesyłania zgłoszeń, od formularzy po mail, telefon, a nawet tradycyjny list. Obsługuje kody QR, które w prosty sposób pozwalają nie tylko na zgłoszenie naruszenia prawa, ale także udostępniają portal informacyjny, w którym można przeczytać, jakimi sposobami można to zrobić. Monitoruje zgłoszenia, dzięki czemu można zobaczyć ich aktualny status oraz czas przetwarzania. Pozwala definiować nowe i zmieniać istniejące procesy przetwarzania zgłoszeń. Obsługuje wiele języków i jest zgodna z dyrektywą unijną, przez co z powodzeniem może być stosowana w międzynarodowych korporacjach. Jest aplikacją wielostanowiskową i osobom przetwarzającym zgłoszenia mogą być przydzielone różne, indywidualne uprawnienia. Oprogramowanie posiada dwie wersje. W wersji uproszczonej, Lite, oprogramowanie jest wstępnie skonfigurowane tak, aby działało zgodnie z przepisami prawa w jak najprostszy i intuicyjny sposób. Jest to rozwiązanie dopasowane do potrzeb średnich firm. Wersja pełna jest przeznaczona dla dużych firm i korporacji. Konfigurowana jest przez konsultantów i wdrożeniowców tak, aby dostosować działanie programu do specyficznych potrzeb i wymagań firmy. Jeden program w tej wersji może obsługiwać wiele oddziałów i podmiotów. Firma Hogart już od ponad 30 lat działa na rynku, wspierając firmy w różnych rozwiązaniach IT. Mamy za sobą tysiące udanych wdrożeń, zarówno własnych programów, jak i rozwiązań innych firm. Zapraszamy do kontaktu.